Kiedy nagrywam ten odcinek, listy Gustawa Morcinka są już w Skoczowie. Zostały przeze mnie tam przekazane, ale na tym nie kończy się wątek i tych listów, i Bronisławy Oczkowskiej, i Gustawa Morcinka, który przeżywał ogromną depresję pod koniec lat 20., a także tych kobiet, które wtedy go uratowały. Mam na myśli Bronisławę Oczkowską i Zofię Kossak-Szczucką-Szatkowską. Słów kilka najpierw o Zofii. Zofia i Gustaw urodzili się w tym samym miesiącu. Dzieliła i Zofię i Gustawa różnica 2 lat. Zofia była starsza i dzieliła ich właściwie przepaść. Mówiąc szczerze, trzeba o tym koniecznie powiedzieć, że Zofia Kossak wywodziła się z zupełnie innego środowiska niż Gustaw Morcinek. Zupełnie inne miała doświadczenie życiowe. Dzisiaj, kiedy wywołujemy ducha Gustawa Morcinka w związku z 60. rocznicą jego śmierci, w tych nieziemskich historiach koniecznie chcę wspomnieć, że Zofia Kossak w jednym z listów do Wańkowicza wspomniała, że jest jego twórczość genialna, ponieważ zawsze ci ludzie, którzy piszą, jakby dyktowali z konia, którzy wywodzą się z długich generacji szlacheckich, są geniuszami. Ten geniusz musi być hodowany, pisała Zofia Kossak, już wówczas autorka bestsellerów, znana. I mówiła tak: geniusz nigdy nie wyjdzie spod wideł i gnoju. Jak to? To dlaczego, Zofio, zwróciłaś uwagę na Gustawa Morcinka, który właśnie ani nie dyktuje z konia, ani nie należy do długich generacji szlacheckich, ani nie jest geniuszem hodowanym? Zwróciła na niego uwagę. Powiedziałam już o tym, że byli dziećmi sierpniowymi, urodzili się w sierpniu. Nawet znalazłam takie piękne zdania, w którym opisują tę porę, ten miesiąc. Zofia. Wokoło panuje cisza, tylko liście topoli trącane nieuchwytnym wiatrem szemrzą jakby struga wody. A Gustaw? Gustaw pisze tak. Wisła łuszczy się w słońcu na plewy, naokoło zaś jest cisza pełna dosytu i zapachu zrzętych zbóż. I Zofia, i Gustaw Są świetnymi literatami, pięknie malują piórem. A szukając takiego punktu wyjścia, który pomógłby mi opisać tę przepaść, jaka była pomiędzy nimi, no, znalazłam szczury. Tak, od szczurów zacznę, ponieważ Zofia Kossak, która urodziła się w Kośminie nad Wieprzem, w dworku szlacheckim, miała swoją nauczycielkę, miała swój pokój i żyło jej się w miarę dostatnio. Widywała szczury, ale szczury w takim kontekście, że mianowicie ojciec, Tadeusz Kossak, zaprosił czarodzieja do majątku, to był szczurołap. Ten szczurołap, grając na piszczałce, wyprowadzał szczury z obór, ze stajni, z budynków gospodarczych dworku. Prowadził je przez podwórko, potem wsiadł do łodzi, a szczury popłynęły za nim i wyprowadził je gdzieś w pole, w lasy. A szczury otaczały Gustawa Morcinka w zupełnie, zupełnie inny sposób. On z tymi szczurami żył tak po prostu. Nikt nie, hrabia graf Larisch, który był właścicielem i kopalni, i tych terenów, i tych ziem, wcale nie zamierzał sprowadzać szczurołapa, żeby szczurołap uwolnił ludzi od tych zwierząt. Szczury otaczały Gustawa Morcinka, a miejsce, gdzie mieszkał, było pełne dymiących kominów, płonących hałd. Było tam rozpaćkane błoto i gnojówka, a w tej gnojówce pływały szczury. Mały Gustaw je widział z bliska, opisywał na przykład. Największy z nich miał długi, owrzodziały ogon i tak jak wszystkie pozostałe był ohydny. Wyjadał prosiętom żarcie z koryt, piszczał, szczerzył zęby i taplał się w cuchnących odchodach. Ogromna była przepaść pomiędzy Zofią i Gustawem. W dodatku i Gustaw Morcinek był też bardzo zakompleksiony. On był ogromnie niepewny. Z jednej strony szalenie ambitny, zdolny, z drugiej mający poczucie, że wobec takiej wielkiej sąsiadki, bo Zofia Kossak mieszkała już wtedy w Górkach Wielkich, była autorką bestsellerów, miała za sobą już słynną Pożogę, którą zadebiutowała, pisała kolejne powieści. Ta wielka sąsiadka z Górek Wielkich dostrzega Gustawa Morcinka. Nie umiem odpowiedzieć na pytanie, czy dowiedziała się o jego dramacie, o tym unieważnieniu małżeństwa, o tym, że plotkowano w Skoczowie, że jest impotentem. Tutaj na marginesie dodam, Że tę rzecz trzeba byłoby jeszcze zbadać i prześledzić, konstruując taki portret psychologiczny Gustawa Morcinka, na czym polegał ten jego problem związany z jego płciowością. Pamiętam, że podczas studiów analizowaliśmy książkę Mickiewicz Człowiek, kiedy psychiatra z perspektywy czasu, badając, bo przecież Mickiewicz już wtedy nie żył, badając listy, pisma, wypowiedzi, wspomnienia o Mickiewiczu, stworzył portret psychologiczny. Opowiedział w tej książce, że na przykład Mickiewicz bał się liter, bo one mu przypominały pająki. Co takiego można byłoby jeszcze powiedzieć o Morcinku? Bardzo dużo. Sądzę, że ten problem wynikający z jego płciowości, z tego rodzaju ograniczeń i być może niemożności, czy też innego rodzaju przeżywania, na pewno miał wpływ i na erotyczne opisy w jego książkach, które, mówiąc szczerze, mnie nie zachwycają. Miał wpływ na te jego relacje z kobietami. Ten dramat był i po stronie kobiet uwodzonych w ten sposób w listach, o tym chciałabym też jeszcze opowiedzieć, i po jego stronie. Ale to temat na zupełnie inne rozważania i sądzę, że powinien się tym zająć także specjalista. Wracam do kompleksu Morcinka. Mówił w jednym z listów do Bronisławy Oczkowskiej, bo te listy są takim punktem wyjścia. Otóż Bronisława Oczkowska kpiła z niego, kiedy byli dziećmi czy nastolatkami. Zdobyła wykształcenie w Strumieniu, w takiej szkole prowadzonej przez zakonnicę. Umiała świetnie po niemiecku, znała dobre maniery. Wywodzili się z tych samych miejsc, z tego samego miejsca, on i Bronka, ale kiedy ona wraca i on jest tym umorusanym górnikiem, hawierzem, jak wtedy mówiono, próbuje się Gustaw z nią przywitać, ona mu się wydaje, ona mu imponuje. Wtedy koleżanka mówi: zostaw, nie gadaj z takim zmazanym hawierzem. Tak mówi gwarą. I Morcinek to zapisuje, Morcinek to pamięta. Wiedział, że musi jej udowodnić, kim jest i musi się przede wszystkim zacząć uczyć. To, że odniósł sukces, przypisuje właśnie Bronce, której chciał udowodnić, kim jest, i Zofii Kossak. I w liście do Bronki, która będąc gdzieś w Wiedniu, w Monachium, bo podróżowała po świecie, Wysłała mu kartkę. On napisał z taką tęsknotą, że te wyrazy München i Salzburg to zabrzmiały jak uderzenie o siebie dwóch kryształowych kieliszków, koniecznie kieliszków z winem, trzymanych w wypieszczonych i pachnących wąskich i wiotkich dłoniach, widzianych z pewnego oddalenia na tle złoceń i marmurów i kwiatów niezwykłych, w olśniewającym świetle elektrycznym, w czasie słodkiej, a namiętnej muzyki skrzypiec cygańskich. Dwie czy trzy linijki dalej w tym samym liście dodaje, że musi kończyć, bo jest dzwonek na lekcję i on musi iść uczyć, jest nauczycielem. I jeszcze mówi, że istnieje w tej zapadłej parafiańszczyźnie. On się z tego wszystkiego na pewno chce wyrwać. On to rzucone koło ratunkowe podejmuje, choć jest ogromnie zapłoniony, niepewny, kiedy przychodzi do Zofii Kossak zapytać, czy to prawda, że pochwaliła jego utwory. I Zofia Kossak nie tylko chwali to, co on pisze w prasie cieszyńskiej, ale także pomaga mu i prosi, żeby przyniósł swoje opowiadania, ona je oceni i ona potem pomoże mu wydać Serce za tamą. Książkę, którą Gustaw Morcinek zadebiutuje i ona napisze do tej książki wstęp. A o tym wstępie właśnie Gustaw Morcinek wspomni tak, że idzie do ludzi z tą swoją książką jakby w towarzystwie białoksiężnika, tym białoksiężnikiem jest Zofia Kossak, która pisze ten wstęp, bo idzie i ona go trzyma za rękę, jak trzyma się dziecko, które idzie i boi się ludojada, boi się złych rzeczy, które go mogą spotkać, ale ma tego białoksiężnika. Co jest tym ludojadem? Czego się boi Morcinek? Boi się wydawców, boi się czytelników, boi się ich reakcji, boi się ośmieszenia. I nawet napisał, że ten wstęp Zofii może niewiele pomóc, jeżeli go źle przyjmą, jego z tą swoją książką. Może znaczyć tyle, ile napis ładne czy ładne opakowanie z bajecznie kolorowymi twarzami dziewczęcymi na mydle Elida. Sprawdziłam, rzeczywiście było wtedy takie mydło reklamowane kolorowymi takimi naklejkami czy opakowaniami, ale mówi Morcinek, że ono się chyba nie za dobrze pieniło.
I to opakowanie niewiele pomogło. Ale pomogło, pomogło, bo Serce za tamą zostało świetnie przyjęte, a kolejny strzał, no to był oczywiście Wyrąbany chodnik. Książka, która zdobyła Nagrodę Literacką Śląską, za którą nie tylko ta książka spowodowała, że wszyscy w Skoczowie już go poklepują po ramieniu, mówiąc: wiedzieliśmy, że wyjdziesz na ludzi, i już o unieważnieniu małżeństwa nie ma mowy, ale tą książkę wysyła do Bronki, pisząc: nasze pierwsze dziecko. I on, uważany za impotenta, uważany za impotenta, bo jak było naprawdę, nie wiemy, mówi o swoich książkach dzieci. To są moje dzieci. I pisze Bronce: to jest nasze dziecko, bo pisałem tę książkę, portretując ciebie. Jak portretuje Bronkę? To jest dziewczyna z czerwoną kokardą, w krótkiej sukience. Na Śląsku Cieszyńskim o takich dziewczynach mówili chłapczory. On to też zresztą w listach pisze. Czyli dziewczyna jak chłopak, dziewczyna, która łazi po drzewach, dziewczyna, która no nie jest zwiewna, wiotka i subtelna, tylko jest energiczna, taka dziewczyna z pazurem. Tak ją widzi, tak ją opisuje w tej krótkiej sukience, stwarzając też erotyczne sceny, kiedy zobaczy jej piersi, kiedy się gdzieś tam szamocą w zbożu, bo książka, którą on czyta, upadnie i oni jej szukają. No, te wszystkie, te swoje pierwsze erotyczne fascynacje, ale także te pierwsze przyjaźnie, on opisze w swojej książce. No i ta książka stanowi taką wielką, ważną przepustkę do literatury i tę przepustkę dała mu królowa, mówi królowa Zofia Kossak, tak ją nazywa, królowa. I mówi o niej gwiazda literacka, bo tak było. To zresztą jest też ten czas, kiedy Zofia Kossak jest na topie, kiedy o niej się mówi, kiedy można o niej powiedzieć gwiazda literacka, królowa. Ona i ta królowa, chwali się zresztą Morcinek w liście do Bronki, królowa mi proponuje spółkę literacką, na którą się zresztą Morcinek nie zdecydował, mówiąc, że jak będzie wstyd, czyli mówiąc gwarowo gańba, to będzie moja gańba, jak będzie sukces, no to będzie mój sukces. I razem z Zofią nigdy niczego nie pisali. Dziwne, bo ten płodny impotent i ta królowa zdetronizowana, to ciekawa taka sprzeczność, bo Zofia po wojnie, kiedy wraca po emigracji wieloletniej, kiedy mieszka znowu w Górkach Wielkich, ona jest już dużo mniej znana. To Morcinek jest posłem, to Morcinek odnosi sukcesy, to o Morcinku się mówi. A tymczasem Zofia Kossak już jest tą królową bez tronu.
bo się o niej już prawie nie mówi, czy mówi niewiele, o niej się zapomina, to ona musi błagać, prosić Gustawa Morcinka, posła, żeby jej załatwił dodatkowy przydział węgla. Kiedy w muzeum w Górkach Wielkich czytałam listy, no dzisiaj one trochę śmieszą, choć to jest właściwie taki gorzki uśmiech. Musiała pisać podanie z sążnistym uzasadnieniem, że potrzebuje więcej węgla niż inni, ponieważ jej praca polega na siedzeniu przy biurku i pisaniu i w związku z tym ona się mniej rusza i nie może się zagrzać, tak jak na przykład tacy robotnicy, którzy potrzebują mniej węgla, a ona bardzo prosi, my bardzo marzniemy, pisze, błagając o koks, o węgiel. Ostatecznie Morcinek jej w tym pomaga, Morcinek jej to ułatwia. Zdetronizowana królowa i płodny impotent. Gustaw Morcinek pojawiał się też w moim życiu. Zostałam poproszona o napisanie takiej książki Skoczów Karwina śladami Gustawa Morcinka. I tą moją opowieść o Morcinku, bo ciągle czuję taki niedosyt, ciągle myślę, że my go widzimy, Gustawa Morcinka, absolutnie nie takiego, jakim on był naprawdę. Bo albo pisze się jakieś laurki, jak to zwykle bywa w odniesieniu do pisarzy. Ktoś, kto zajmuje się długo jakimś pisarzem, chce widzieć tylko pozytywy, bez błędów. Tak zresztą zawsze jest. Ja pisząc o Zofii Kossak też patrzę na nią inaczej. Albo tak jak działo się teraz, kiedy trwały uroczystości w Skoczowskim Muzeum, o tym zawiadomiłam na Facebooku, pojawił się komentarz: Morcinek? Jemu zawdzięczamy, w cudzysłowie, Stalinogród. Czy on jest winien? Zatem pamięta się tylko tę czarną legendę. A to jest wszystko krzywdzące dla Morcinka, bo Morcinek zasługuje na dużo, dużo więcej. Więc pisząc tę książkę, kiedy chciałam opowiedzieć o jego śmierci, bo to 60. rocznica śmierci powoduje, że o nim dzisiaj mówię, ciągle, kiedy jestem na cieszyńskim cmentarzu i w tej części, gdzie jest grób Morcinka, grób w tym panteonie znanych, myślę, jakaś ogromna pomyłka. Nie dlatego, że on nie zasługuje na miejsce w panteonie, ale dlatego, że pogrzeb miał świecki. Ten człowiek, który Boga Gdzieś na pewno, jeżeli nie wierzył, szukał, szukanie Boga w obozie, tak pisał, szukał Boga w obozie koncentracyjnym, szukał Boga, kiedy podróżował jeszcze po wojnie, był w Rzymie, szukał i mówił, tam go nie widzę, ale tam ten kościółek, do którego prowadziła mnie mama za rękę, żeby głowy nie przypod, czyli żebym się nie przewrócił, to tam ten Bóg był. Więc on, Morcinek, pochowany w tej uroczystości świeckiej, to nie było to. I to też nie to, że spoczął w Panteonie. On pisał w jednej ze swoich książek o takim bohaterze, to był lekarz Nowak, wędrujący po górach. A pomiędzy tym wszystkim a Baranią płożą się ogromne doliny, srebrzą się w nich rzeki, bielą się rozsypane domki, wyrastają kępy ciemnych lasów. Tu chciałbym być pogrzebany, myślał Nowak. I tak samo myślał Morcinek, że on chciał być wśród tych swoich gór. Myślę, że jego miejscem był Skoczów. Tam, gdzie mieszkał, w domu w słońcu, widział Wisłę, góry. Odwiedzam go w Cieszynie, odwiedzam go w tym Panteonie, ale zawsze myślę, Morcinku, Gustawie, to niezupełnie jest to, co powinno było kończyć i zwieńczać twoje życie.